Chciałam zrobić rolkę bufor, taką, żeby odwrócić uwagę od różnych wydarzeń, więc tak, loki, piękny len i biżuteria, make-up. Kto obserwuje moje sociale na co dzień, to wie, że ja w większości noszę biżuterię od Oplotki, bardzo ją kocham. To są kolczyki, które się nazywają Cloud i bardzo niepozorne na stronie internetowej, jednak są takie świetliste i piękne i bardzo, ale to bardzo Wam te kolczyki polecam. Drugie kolczyki, no to tu już jest szaleństwo i od razu mówię, że to, to jest naprawdę e, duży kolczyk, więc jak e, są też takie malutkie, słodziutkie ślimaczki, e, ja jednak postawiłam na duże, bo mi się bardzo, ale to bardzo one podobają i jeszcze w duecie z naszyjnikiem wygląda to pięknie. Te nazywają się Lust i są też absolutnie przepiękne i jakbym miała wybrać, bo nie będę teraz pokazywała wszystkich, trzy pary, w których najczęściej chodzę, to jest Cloud, ślimaczek duży i te. Uwielbiałam, o Jezu, te to kolczyki kochałam. Nosiłam je non-stop w zeszłym roku. Mam jeszcze takie czarne i jeden biały, bo mi córka wyrzuciła przez okno. Byłam team y, ulizane włosy, teraz noszę loki. Byłam team złoto, jestem team srebro. Mam nadzieję, że a w przyszłym sezonie nie zacznę nosić akrylu i poliestru. No dobrze, no to y, koniec rolki bufor. Ściskam i polecam oplotkę, bo jest wspaniała. Love!